Jak osiągnąć sukces w życiu? To dziwne pytanie, bo są różne sukcesy. Dobre wyniki w danym obszarze działalności ludzkiej są rezultatem zwykle wielu czynników. Tutaj też bardzo ważne jest zapoznanie się, można powiedzieć, z lokalnymi standardami. Ogólnie rzecz biorąc, sukces zawiera się w czterech punktach. Po pierwsze, trzeba znać swoje predyspozycje. Nie można być fizykiem bez zdolności matematycznych. Jest interesujący mit na temat Alberta Einsteina, który warto obalić. Einstein, owszem, miał problemy w szkole, ale nie z matematyką, tylko z językami. Tak, to prawda, że pracując nad pewnymi zagadnieniami napotykał trudności, a przez to jeździł na konsultacje do pewnego matematyka. Tylko to nie były problemy szkolne. On jeździł do jednego z największych matematyków wszechczasów, Dawida Hilberta, który tak na marginesie zajmował się problemem nieskończoności i wielokrotnie lądował w zakładzie psychiatrycznym. Po drugie, trzeba mądrze i ciężko pracować, rozwijając swoje talenty. Bezcenne jest uczenie się na błędach, także cudzych. Warto też uczyć się od mądrzejszych od siebie. Mieć dobrych nauczycieli to skarb. Lubię przykład Fryderyka Nietzschego. Uważał on się za oryginalnego i genialnego myśliciela. Moim zdaniem nie był on taki oryginalny. Za takie ujęcie sprawy nienawidzą mnie studenci pierwszego roku filozofii. Czemu Nietzsche nie był taki oryginalny? Bo moim zdaniem można zinterpretować jego filozofię jako pewną polemikę z Schopenhauerem, którego czytał namiętnie i poświęcił mu esej Schopenhauer jako wychowawca. Schopenhauer z kolei w porównaniu do Nietzschego był skromny. Momentami sugerował, że jego pisma to komentarz do Kanta, a także otwarcie przyznawał, że jego filozofia powstała dzięki temu, że jeden umysł przyswoił sobie pisma Kanta, Platona i zapoznał się ze świętymi księgami buddyzmu. Po trzecie, trzeba umieć korzystać z okazji. Świat nie jest sprawiedliwy, każdy startuje z trochę innego poziomu i tyle w temacie. Szkoda marnować czas na myślenie, że inni mieli łatwiej lub trudniej. Trzeba iść swoją drogą oraz korzystać z tych możliwości, które się ma. Interesująca jest historia powstania powieści Astronauci. Stanisław Lem w Zakopanem spotkał prezesa spółdzielni wydawniczej Czytelnik. Panowie rozmawiali o braku literatury fantastyczno-naukowej na rodzimym rynku. To był rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty. Prezes zapytał pisarza: napiszesz? Lem odpowiedział krótko: napiszę. Wielu artystów odpowiedziałoby dumnie, że nie, bo na zamówienie tworzą rzemieślnicy. Owszem, Astronauci to nie jest najlepsza z książek Lema, ale pracując nad nią rozwinął warsztat. Wczesne książki pisarzy zwykle pozostawiają wiele do życzenia. Po czwarte, ważna jest również cierpliwość i konsekwencja. Mam wrażenie, że tego punktu się często nie docenia. Na przykład bardzo dużo zdolnych ludzi rezygnuje z doktoratu albo ze studiów, a mogliby robić niezłą karierę naukową.
Często tak jest również w przypadku artystów czy różnych twórców. W wielu obszarach ludzkiej działalności gratyfikacja finansowa, czy też w ogóle stabilizacja finansowa przychodzi dość późno, jeśli w ogóle, a przez to sporo osób rezygnuje. To zrozumiałe. Ile można za pietruchę albo za darmo pracować i podporządkowywać swoje życie pasji. Ideałami człowiek się przecież nie naje, satysfakcją również. Podsumowując, tajemnicę sukcesu można wyrazić zwięźle. Znaj siebie i swoje talenty, rozwijaj je systematycznie, ucz się od bardziej doświadczonych, korzystaj z okazji i bądź cierpliwy. W sumie to banalne, ale łatwo powiedzieć, trudno się tego trzymać. Przyznam się, że strasznie nie lubię mów motywacyjnych, mędrców sukcesu, którzy osiągnęli sukces, bo ciągle mówili o sukcesie i zajmowaniu się sukcesem, choć na niczym innym się nie znają. Nie poznałem przekonujących teorii coachingowych, mnie pod tym kątem filozofowie, myśliciele i publicyści zawiedli, a sprawa jest ważna. Przecież w każdym człowieku drzemią niesamowite pokłady. Szkoda, że rzadko dba się o ich wydobycie. Dlatego chciałbym podzielić się garścią refleksji o samotranscendencji, czyli przekraczaniu siebie. Wyróżniam pięć kluczowych składników rozwoju życiowego. Pierwszym jest szeroko rozumiane pisanie. Zupełnie inaczej myśli się na piśmie, ponieważ po zapisaniu rozważań można z nowej perspektywy spojrzeć na problem. Pisząc, łatwiej wejść w interakcję z pomysłem, rozwinąć go czy znaleźć jego niedociągnięcia. Tak mnie się wydaje, że pisanie jest bardzo niedocenionym elementem rozwoju życiowego. Prosta sprawa. Ile wiemy o losach wspólnot niepiśmiennych, a ile o tych, co pisały? Jak trudno w głowie pomnożyć dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć razy osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem, a dzięki czemuś do pisania i kartce papieru po chwili można uzyskać wynik. To takie ciekawe, że fizyk nie potrzebuje zdolności humanistycznych, ale najwybitniejsi, tacy jak Albert Einstein, Erwin Schrödinger czy Richard Feynman, je mieli i pisali ciekawe teksty o naturze filozoficznej. Jak zupełnie inaczej wygląda proces planowania, gdy wpisuje się plany do kalendarza. O ile więcej wynosi się z lektury tekstu, jeżeli zrobi się z niego notatki. Pisanie jest też znakomitą metodą nauki języków. Jak napisałem mój pierwszy dłuższy tekst po angielsku, to nabrałem o wiele większej swobody w posługiwaniu się tym językiem. Polecam serdecznie prowadzić dziennik. Jego kształt powinien być dopasowany do potrzeb. Dziennik osobisty może być źródłem samoświadomości, co jest pomocne w zrozumieniu siebie, swoich możliwości i przełamaniu ograniczeń, bo pomaga uczyć się na błędach, a to jest zbawienne w kontekście realizacji planów i marzeń oraz ułatwia uzyskanie szczęścia życiowego.
Dziennik filozoficzny będzie rozwijał warsztat miłośnika mądrości. Dzięki dziennikowi literackiemu młody adept pióra będzie mógł doskonalić styl. Przecież każdy dzień jest inspirujący. Można założyć kilka dzienników w zależności od indywidualnych potrzeb. Można jeden, który będzie jednocześnie pełnił kilka funkcji. Forma dziennika nie musi być jednorodna. Polecam pisać na komputerze w jednym pliku tekstowym i warto pamiętać o robieniu kopii zapasowych. Drugim kluczowym składnikiem samotranscendencji jest czytanie. Niewiele rzeczy rozwija tak bardzo jak czytanie. Polecam codziennie co najmniej trzydzieści minut poświęcić na czytanie. Dobrze też wygospodarować czas na pisanie, ale to już wedle potrzeb. Krótko mówiąc, pisanie ułatwia uczenie się na swoich błędach, a czytanie na cudzych. Ponadto, jeżeli zadamy sobie dowolne pytanie, to prawdopodobnie przed nami już wiele osób próbowało na nie odpowiedzieć. Nawet jeśli dotychczasowe odpowiedzi zawarte w książkach są niesatysfakcjonujące, to warto uczyć się z cudzych doświadczeń. Polecam lektury podzielić na cztery grupy. Do pierwszej należą teksty dotyczące spraw służbowych. Trzeba stale rozwijać się w swoim fachu. Do drugiej grupy należą utwory artystyczne, poezje, powieści, krótko mówiąc literatura piękna. Do trzeciej należą teksty filozoficzne. Warto sięgać po klasyczne dzieła filozoficzne. Nie polecam nic konkretnego. Przede wszystkim polecam rozwijać swoje zainteresowania. To nie jest moim zdaniem przypadek, że wielu wybitnych ludzi interesowało się filozofią. Ostatnia, czwarta grupa, prasa. Warto codziennie poświęcić dziesięć minut na przejrzenie wiadomości ze świata, tylko nie na jakimś tabloidzie, tylko sensownym serwisie informacyjnym. Dobrze też zaglądać do jakiegoś tygodnika, który jest czymś więcej niż tylko tubą propagandową jakiejś partii czy ideologii. Także polecam czytać te cztery rodzaje lektur. Nagrałem inny materiał o czytaniu, link zostawię w opisie. Trzecim kluczowym składnikiem rozwoju osobistego jest umiejętne korzystanie z okazji. Można coś robić najlepiej na świecie, ale jak będzie się w złym miejscu i czasie, to nie odniesie się sukcesu. To jest być może i smutne, ale w życiu trzeba mieć trochę szczęścia. Innymi słowy, trzeba systematycznie pracować i czekać na swój moment. Czwartym wyróżnionym przeze mnie składnikiem samotranscendencji jest dbanie o zdrowie. To być może trochę kontrowersyjne, bo na przykład są obszary ludzkiej działalności, w których sukces jest równoznaczny ze zniszczeniem sobie zdrowia. Jak powszechnie wiadomo, sport to zdrowie, ale nie sport zawodowy. Na przykład kulturyści, tacy jak Arnold Schwarzenegger, przygotowując się do zawodów, przyjmują astronomiczne dawki sterydów, co dramatycznie wpływa na zdrowie, a przez to wielu kulturystów po kilku latach startów do końca życia jest na terapii zastępczej testosteronem.
Więc zdaję sobie sprawę z tego, że w niektórych obszarach działalności ludzkiej trzeba sobie zniszczyć zdrowie dla sukcesu. Ale nie oszukujmy się, większości z nas to nie dotyczy. Właśnie dbanie o zdrowie bardzo pozytywnie przekłada się na osiągnięcia życiowe zwykle. Pierwsza podstawowa sprawa. Jeżeli coś musisz wyleczyć, to wylecz to, nim będzie za późno. Wielokrotnie usłyszałem o ludziach, co nie chcieli się leczyć. Jak Kuba w Chłopach Reymonta, nie pójdę do szpitala. Nie. Brak słów. Stale mnie dziwią ludzie, co szukają pomocy w ziołach, radzą się szamanów, zamiast pójść do lekarza i zadbać o regularne szczepienia. Po drugie, warto zadbać o minimum siedem godzin jakościowego snu. Po trzecie, dobra i zbilansowana dieta. Jeżeli chodzi o suplementy, to w większości są one stratą pieniędzy, ale warto, żyjąc w naszym klimacie, suplementować witaminę D trzy dwa tysiące jednostek dziennie. Jeżeli się regularnie nie je ryb, to dobrze też zażywać kwasy omega trzy. Po czwarte, regularna aktywność fizyczna. Tutaj możliwości jest wiele, warto zadbać o co najmniej trzydzieści minut umiarkowanego wysiłku. Spacery to coś świetnego. Dobrze też co najmniej raz w tygodniu dorzucić sobie trening siłowy całego ciała. Dlaczego wszędzie w parkach buduje się siłownie? Bo do licznych problemów zaczyna prowadzić to, że ludziom przez brak aktywności fizycznej zanikają mięśnie. Po piąte, warto ograniczyć używki, a nawet w miarę możliwości wyrzucić je ze swojego życia. Papierosy nie są do niczego potrzebne, alkoholu też warto unikać. Nie ma co przesadzać z kofeiną, krótko mówiąc, warto dbać o zdrowie, będą z tego same pozytywy. Dużo osób argumentuje, że używki pozytywnie przyczyniły się do rozwoju sztuki. Nie podzielam tego poglądu. Moim zdaniem narkotyki raczej zniszczyły wielu niezłych artystów, choć to problem na osobny materiał. Piątym, kluczowym składnikiem samotranscendencji jest dobra relacja ze sobą i światem. Jak człowiek czuje nienawiść, zazdrość, to rani szczególnie siebie. Trzeba zrozumieć, że świat nie jest mi nic dłużny. Każdy dzień to skarb, który mieni się blaskiem niesamowitych możliwości. Polecam to docenić. Jeżeli jest problem, to zawsze znajdzie się rozwiązanie. Jeżeli nie ma rozwiązania, to nie ma problemu. Trzeba zaakceptować przeszłość, docenić teraźniejszość i spokojnie w zgodzie ze sobą iść przed siebie. Podsumowując, samotranscendencja, czyli przekraczanie siebie czy też rozwój osobisty, moim zdaniem składa się z pięciu elementów. Pierwszym jest pisanie, które niesamowicie rozwija horyzonty i samoświadomość. Drugi element to czytanie.
Dobre lektury tytanicznie rozwijają wiedzę i osobowość. Trzecim składnikiem rozwoju osobistego jest umiejętne korzystanie z okazji. Czasem potrzeba trochę szczęścia, aby znaleźć się w odpowiednim miejscu i czasie, a do tego nieraz też potrzeba cierpliwości. Kontrowersyjny czwarty wymieniony przeze mnie składnik to zdrowie. No ale mimo wszystko wydaje się czymś oczywistym to, że nie dbając o zdrowie daleko się w życiu nie zajdzie. Ostatnim wymienionym przeze mnie składnikiem, piątym, jest dobra relacja ze sobą i ze światem. Bo kluczem jest to, aby spokojnie iść przed siebie. Bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do dzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach, a także do wsparcia kanału. Można na przykład kupić mi kawę, szczegóły w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.